Cześć kochani, witajcie. Chciałam dzisiaj Wam powiedzieć, myślę o jednej takiej ważnej kwestii. I generalnie to tak jakby wczoraj wypłynęło na powierzchnię podczas jednej z moich rozmów z moją podopieczną. I co się zadziało? Ona wróciła z wakacji i po prostu zwiększył jej się apetyt i pojadła sobie po prostu. I co się jej włączyło? Włączyła się jej obawa, strach przed tym, że straci dotychczas uzyskany efekt. I zaczęłyśmy o tym rozmawiać. I kochani, co jest bardzo ważne i co jest bardzo istotne. Jeżeli my zaczynamy kierować naszą uwagę na banie się, w tym przypadku obawę przed straceniem efektu bądź obawę przed zyskaniem kolejnych kilogramów, spadku kolejnych kilogramów, to nasza uwaga zostaje przenoszona z koncentracji na właściwym jedzeniu, aby był spadek wagi, zostaje przeniesiona na banie się, aby efektu nie stracić. Jeżeli jest coś takiego, że tam, gdzie idzie nasza uwaga, to rośnie. Czyli jeżeli ja koncentruję moją uwagę na obawach, na baniu się, że stracę efekt, to nie ma mojej uwagi na koncentrowaniu się na tym, żeby właściwie jeść. Czyli tak czy inaczej efektu nie będzie. Dlatego, kochani, nie boimy się na zapas, nie kumulujemy takiej niskowibracyjnej energii, ponieważ ona będzie nas właśnie ściągała w dół. Właśnie to przyniesie nam to przeniesienie uwagi na to, to po prostu nie przyniesie nam efektu tego, jaki byśmy chcieli. Po prostu nie przenosimy tam uwagi, tylko przenosimy uwagę na to, co jest dla nas istotne. Czyli nawet jeżeli coś się zdarzyło takiego, co nie poszło po naszej myśli, to po prostu świadomie sterujemy naszą uwagą tam, gdzie powinna ona pójść, aby zasilać nasz efekt. Czyli w tym wypadku kierujemy naszą uwagę świadomie, nie na banie się, tylko na koncentrowanie się na tym, aby właściwie jeść, bo właściwe jedzenie przyniesie nam efekt taki, jaki chcemy, czyli ten spadek wagi. Dobrego dnia Wam życzę i do usłyszenia.